Ale ryją głowę tymi reklamami, kurde. T-Mobile ostatnio się chwalił, że osiemdziesiąt procent ich klientów nie czeka dłużej niż chyba minutę na połączenie, a dwadzieścia procent się wkurwia. Dobra, słuchajcie, widzieliście ten reportaż o agencjach towarzyskich, chyba Kokomo się nazywały. Chyba z tysiąc osób zostało, znaczy chyba więcej zostało okradzionych. Poczekajcie. A tysiąc złożyło donosy do prokuratury i wszystko umorzono. No, no silny, podwójna siła, kurwa. Dobrze, że nie poczwórna. Ty, aż mi brzuch zaczął boleć, tak reklamy zacząłem oglądać. I słuchajcie, umorzono wszystkie te, a, a wiecie jak tam robią, że y, przykładają karty i laski mówią, że nie przeszło, nie przeszło, nie przeszło, a później gościu na przykład nie ma dwudziestu pięciu tysięcy na kontach, nie? Ty, ale oni mówią o agencjach. Ty, wystarczy pójść do kasyna. Za darmo dostajesz alkohol, pijesz ile chcesz, nie wiadomo co w tym alkoholu jest, ludzie grają, przegrywają miliony. Ja widziałem jak rodziny całe, znaczy gość przegrał chyba z pięć firm, miał miliony, on postawi-, potrafił postawić takie olbrzymie pieniądze na wipówce na jeden numer, że ja pierdzielę. Tam masz bez ograniczeń, nie?
Moje klientki często pytają, co stosować na zniszczone paznokcie, gdy zwykłe odżywki nie dają rady.
To stosować na z-, zniszczone paznokcie.
Wtedy polecam im Regenerum. Regeneracyjna
A skąd ty wiesz, że mam zniszczone paznokcie?
olejku od papieru. Niektóre klientki wybierają klasyczne Regenerum a niektóre nowość.
No, zobaczcie, na T V N dwadzieścia cztery chyba o tym mówili. Ciekawe, kto to wszystko trzyma za mordę.
Regenerum w lakierze, który natychmiast uwalcza płytkę pozostawiając paznokci gładkie i błyszczące.
Tak, tak jak ten, jak to Amber Gold, nie?
Nieważne, które Regenerum wybierają, jestem pewna, że
sześćset milionów zginęło, a państwo, chuj, ja nic nie wiem, ja nic nie wiem, a oddziałów było tyle.
i odporna.
Mój kumpel ile tam zainwestował, mówiłem mu, że to wałek od samego początku, on nie, bo nie... Ty wiecie, że jak oni by naprawdę w to złoto zainwestowali, to by zyskali, ta firma? A to od początku było wiadomo, że to wałek.
Którzy za ubezpieczenie płacą nawet dwa razy więcej.
O, ubezpieczenie. Właśnie muszę zapłacić za ubezpieczenie. Mama, zapłać za ubezpieczenie.